Cześć siemanko, witajcie, z tej strony Maticonix i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Springs, oczywiście w FS25 i witam was w takim specjalnym odcinku, bo pewnie będzie o wiele krótszy od pozostałych i będzie to odcinek, w którym będziemy sobie zbierać wszystkie 25 znajdziek, także można powiedzieć, że to jest też taki ala poradnik, bo pewnie tak w tytule dałem, więc taki ala poradnik do zebrania wszystkich oczywiście 25 znajdziek i pewnie zapytacie, skąd mam lokalizację tych wszystkich znajdziek, więc ja już wam pokazuję komendę. Wpisujemy taką komendę, jaką teraz wam wyświetliłem, klikamy sobie Enter i w ten sposób jakby mamy na mapie zaznaczone tutaj wszystkie znajdźki, czyli tymi żółtymi kropkami. Włączam sobie minimapkę i tak jak się umówiliśmy, ja sobie będę tutaj szybko biegał, będę sobie latał i tak dalej, żeby te wszystkie znajdźki sobie zebrać. Za zebranie wszystkich znajdziek dostajemy oczywiście 250 tysięcy. No i co? Zaczynajmy sobie. Ogólnie jeszcze co wam powiem, to poza odcinkiem tutaj sobie jeszcze trochę z drzewem się pobawiłem, ale powiem wam, że to nie wiem. Jeszcze mam tyle tego wycinania, że to jest masakra. I jeżeli chodzi też o kury, to tutaj troszeczkę jeszcze tutaj pomalowałem terenem i tak dalej. Znaczy terenem, trawą bardziej, także ładnie to dosyć wygląda. Kury sobie już jajeczka tutaj znoszą. No ale dobra, przejdźmy sobie teraz do zbierania tych znajdziek. Także pierwsze co, lecimy sobie, ponieważ pierwsza znajdźka jest bardzo blisko nas, o dziwo, bo znajduje się ona, jak widzicie, tutaj koło naszych pól, które poza odcinkiem dokończyłem sobie kosić oraz zbierać słomę, którą sprzedałem i stąd mam 25 tysięcy, a jęczmień ogólnie sypnęło mi 44 tony, także no więcej niż myślałem. No ale dobra, tutaj powinna gdzieś sobie być pierwsza znajdźka, nie wiem, które to będzie. O, jest! Muzeum Elewatora Zbożowego, brakuje kilku elementów wystroju, czy znaleźć wszystkie? Znajdź elementy muzeum. Zostało tylko 24. No i dobra, mamy pierwszy zebrany, 10 tysięcy oczywiście nam wpadło, bo oprócz nagrody pieniężnej, którą tutaj dostajemy, będziemy mogli w nagrodę jeszcze odbudować taki elewator zbożowy. Więc nim się zainteresujemy. No ale dobra, przejdźmy sobie do drugiej znajdźki, która znajduje się z tego co widzę tutaj w mieście, także tepniemy się. I w dzisiejszym odcinku też fajnie, bo będziemy mogli trochę pozwiedzać sobie tej mapy. Myślałem nad tym, żeby jeździć jakimś pick-upem czy coś, ale najpierw to trzeba by było w ogóle takiego posiadać, a niestety nie posiadam, więc no zbierzemy sobie w ten sposób te znajdźki, biegając szybko, unosząc się i tak dalej. Dobra, kolejna znajdźka gdzieś tutaj powinna być, z tego co widzę, i chyba będzie w tym hangarze, jeżeli się nie mylę, prawda czy nieprawda? Bo ogólnie tak szczerze mówiąc to o, jest.
Ja nawet nie wiem, bo każda ta znajdźka wygląda inaczej. Na przykład mieliśmy zabawki w 22, pamiętam, na M-Creeku. Tutaj mamy jakieś takie, wiecie, części do tego elewatora. Dobra, przechodząc dalej, kolejna znajdźka, trzecia. No będę tak mniej więcej, wiecie, sobie chodził po kolei, mniej więcej. No i tutaj powinna się znajdować ogólnie kolejna znajdźka, z tego co na minimapce widzę. Gdzieś tutaj powinna być, pewnie tutaj jest, co nie? Nawet nie wiem, ja nawet nie widzę, gdzie klikam, po prostu podchodzę, klikam R, bo nawet szczerze mu... O, jest! Bo ciężko jest momentami tutaj rozpoznać, która to jest znajdźka, a która to nie jest znajdźka, także no ciekawie. Dobra, kolejna znajdźka jest. Kolejna lokalizacja jest koło pola numer 14, więc tutaj się tepamy. W ogóle jest to fajne pole, które w przyszłości niedalekiej będę chciał chyba zakupić. Nie wiem, nie myślałem jeszcze nad kupnem pól, bo póki co chcę sobie, wiecie, powiększyć nasze pola, które tutaj posiadam. Pewnie dzisiejszy odcinek, jeżeli... Znaczy ogólnie dzisiejszy odcinek będzie trochę inny, bo pewnie będzie bardziej pocięty niż zazwyczaj. No bo to jest ogólnie odcinek specjalny, dobra. O. Mamy kolejną znajdźkę zebraną. Lecimy sobie teraz tutaj po kolejną, która jest koło pola 20. Także tam się tepamy. Więc ogólnie dzisiejszy odcinek będzie krótki. Będzie tak naprawdę trochę więcej montażu niż zazwyczaj na tych odcinkach jest. Dobra. Więcej cięć i ogólnie no będzie inny. Ale następny odcinek już jak coś, no to będzie już to odcinek normalny, tak jak pozostałe. Ale chciałem sobie, ogólnie myślałem nad tym, żeby nagrać sobie timelapsa, ale ładnie to wygląda w ogóle, taki skup. Myślałem nad tym, żeby nagrać sobie timelapsa z zbierania tych znajdziek, ale stwierdziłem, że dobra, coś sobie tutaj pogadam. Dobra, tu gdzieś powinna, o. Tą akurat znajdźkę wiedziałem, że jest tutaj, bo ją sobie zebraliśmy już na od zera. Więc wiedziałem. Dobra, mamy kolejną, nie wiem już ile zebraliśmy, chyba z 5. Przechodząc sobie dalej, tutaj jest kolejna, więc w sumie nawet nie muszę się tepać, tylko się kawałek przebiegnę tak naprawdę. I gdzieś tutaj powinna być znajdźka, z tego co widzę, w lesie. A tu jakiś strumyk w ogóle jest. Gdzieś tutaj kolejna znajdźka, pewnie tutaj będzie się znajdowała, oczywiście. Dobra. No okej, tu mamy zebrane. Tutaj widzę kolejna znajdźka jest, którą chyba też na od zera sobie już zebraliśmy nawet, jeżeli się nie mylę. Bo na od zera to jak wiecie zbieramy te znajdźki po jednej w odcinku. Tutaj stwierdziłem, że zrobimy to inaczej, tak jak to było w serii M-Creek w 22. Dobra, gdzieś tutaj jest kolejna znajdźka, tylko... A nie, tej chyba jednak nie zebrałem, no. O, dobra.
Mamy kolejną. Kolejna znajdźka jest tutaj, z tego co widzę. No w miarę staram się po kolei, żeby tutaj nic oczywiście nie pominąć. Dobra, czy tutaj jest kolejna znajdźka gdzieś? Powinna być. O, to pewnie, tak? Nie? O. Nawet nie wiem co klikam, nie wiem na co klikam, ale mi zbiera, dostaję pieniądze, to najważniejsze. Dobra, tu koło stacji widzę, a to koło stacji żeśmy zebrali, no od zera, dobra. Tu jest ogólnie kolejna znajdźka. Gdzieś, czekajcie, gdzie to jest? Tutaj chyba. O, dobra. Mamy kolejną. Teraz tak, kolejna jest koło pola numer 70, także tutaj się tepamy i zbieramy. Pewnie niektórzy stwierdzą i pewnie obstałem, że będą ogólnie takie komentarze, które będą pisały, o ale bez sensu, tepałeś się i w ogóle i tak dalej. No ale to wiecie, my się umawialiśmy, jak to zrobić, a pewnie to tutaj będzie. Więc no, ci, którzy będą to komentowały, te zbieranie moje w taki negatywny sposób, to powiem wam, że no to macie problem po prostu i tyle. Dobra, tepnęliśmy się do jakiegoś typa, co jest na tartaku, bo to jest ogólnie kolejna znajdźka, którą tutaj sobie chcę zebrać. I ona się znajduje gdzieś tutaj, z tego co widzę. O, jest, dobra. Kolejna znajdźka jest koło, tutaj widzę, są dwie koło siebie, więc tepniemy się tutaj. Okej, gdzieś tutaj chyba musimy sobie wejść. O, ale miejsce w ogóle, ty! A i to jest to? Aha! Ej, jestem pod wrażeniem, że takie są miejsca. Zobaczcie, jak tu jest fajnie, nie? W życiu jakby nie te znajdźki, to bym tego nie odkrył. I zawsze pamiętam ogólnie w farmingach było zajebiste to, że jak te znajdźki się zbierało, to można naprawdę fajne miejsca było odkryć. I tak samo jest dzisiaj, tak naprawdę. Pewnie kolejna znajdźka znajduje się na tym, więc musimy tam prawdopodobnie sobie wejść. Także wejdziemy sobie. Będziemy mogli też z góry zobaczyć tutaj sobie, jak to wygląda. The Huntera trochę poczuć się jak w The Hunterze. Dobra, tutaj powinna być kolejna znajdźka. O, ale to pewnie to będzie, co nie? Nie. Ale tu jest wielka... Jaka wielka piłeczka! Ty. O, no to chciałem sobie rzucić nią, ale niestety się nie udało. Ty, ale stąd widać dosłownie większą część mapy. Nieźle, fajnie to wygląda, ale fajnie by było też, jakbym tutaj sobie tą znajdźkę mógł zebrać. Pewnie jest gdzieś tutaj w środku. Dobra, ja tu pochodzę, poklikam te R i pewnie mi zbierze, co nie? O, dobra. Mamy kolejną. Tepamy się teraz po kolejną. Czy na dole już wyzbierałem? Tu jeszcze jest kolejna znajdźka, także tu sobie lecimy. I tu mamy... Aha, tu mamy w ogóle taki ten...
Czekajcie, musimy tutaj może tędy jakoś. Tu powinna być kolejna znajdźka, tylko kurde, żebym ja ją teraz znalazł, to będzie dobrze. Muszę tu pewnie wejść, co nie? Czekajcie, no widzę, chwilę tutaj będę musiał pochodzić, bo... O, chyba ogólnie widzę. Nie wiem, czy to będzie to, ale to... Tak, to jest to. Czyli nie musiałem nawet na górę sobie wlatywać, bo to było na dole. Okej, nie ma problemu. Kolejna znajdźka teraz, która znajduje się koło pola 82, więc tutaj się tepamy. I powiem wam, że dzięki dzisiejszemu odcinkowi to będę mógł w końcu pomyśleć, jakie pierwsze pola będę chciał kupywać, bo wiadomo, że nie będę kupywać jakichś wielkich. Ale na przykład te pole równie dobrze też jest fajne. Dobra, tutaj tepamy się dalej. No i tutaj powinniśmy mieć kolejną znajdźkę. Czekajcie, tutaj da się przeskoczyć. Kurde, o. Gdzieś tutaj kolejna znajdźka się powinna znajdować. Tylko z tego co widzę. Dobra, pochodzimy chwilę, może się zbierze, co? Gdzieś tutaj, o, dobra. Mamy kolejną. Zostało nam tych znajdziek jeszcze parę, nawet sobie sprawdzimy. Statystyki. Jeszcze zostało nam 8 do zebrania. Także jeszcze nam zostało trochę. Dobra, tu jest kolejna, z tego co widzę, koło 25 pola. Pewnie będzie w tej małej szopce, obstawiam. Tak mi się przynajmniej wydaje. O, jest. Dobra. Kolejna znajdźka znajduje się koło pola numer 42, z tego co widzę. A to w ogóle nie jest pole, tylko labirynt, o którym pisaliście mi, żebym go sprawdził. No i co ja tu mogę sprawdzić? No, labirynt jak labirynt. O, tak wam powiem. Nie wiem, co jeszcze bym mógł powiedzieć, ale tu jest kolejna znajdźka. Prawdopodobnie. Tak mi się przynajmniej wydaje, że tu powinna się znajdować kolejna znajdźka. Czekajcie, tu się stanę unosić. Czy tu się da przejść? O, jest. Dobra. Zajebiście. Fajne w ogóle miejsce, bo to jest taki targ i w ogóle. Na od zera ostatnio sobie go odkryliśmy i mega zajebiście to wygląda, powiem wam, normalnie można do ludzi podchodzić, szkoda, że nie z każdym można gadać, ale mega zajebiste. Kolejna znajdźka jest koło pola 34, z tego co widzę, więc zobaczmy. Tutaj sobie musimy podejść, pewnie, o, kolejna szopka, w której to się znajduje. Niech zgadnę, tak? Tak. Kolejna znajdźka znajduje się koło 55 pola i znajduje się wśród takich, widzę, budynków i to w ogóle jest, nie wiem co to jest, bo fabryka papieru, o, co ciekawe, to się nazywa. Czekajcie, w ogóle, ej, ciekawe to jest, że tutaj się jest oznaczenie, a tutaj jest Aha, a tutaj jest, aha, czyli w tym miejscu można kupić, ale w tym miejscu jest to oznaczenie na mapie, także no ciekawe. O, jest! Dobra, udało się. Musiałem tu chwilę pokminić, ale już się udało. Nie wiem, gdzie to było, ale dobra. Kolejna znajdźka się znajduje, zobaczmy, tutaj. Kolejna znajdźka znajduje się wśród tutaj dużej ilości uli, które są. Czekajcie, tu szybko musimy zebrać, żeby nas nic nie dziabnęło przypadkiem. Kurde, no gdzie ta znajdźka jest? No jest bardziej tu po środku, z tego co widzę. Tak? Tak, tutaj gdzieś powinna być. O, jest, dobra. My stąd uciekamy, bo tu kurde nas zaraz nas pogryzą i co to będzie. Ale tu fajnie. Ej, ten domek, powiem wam, że wygląda niczym z Huntera, tak szczerze mówiąc. Jeszcze szkoda, że się nie da wejść, ale może jak się kupi, to może się da wejść, nie wiem. Ale niczym z Huntera tutaj się czuję w tym miejscu, jakbym grał w Huntera, nie? Także ciekawie, dobra. Kolejna znajdźka tutaj, z tego co widzę, się znajduje. A jest to przędzalnia, także jak ktoś tutaj, nie wiem, będzie chciał zebrać te znajdźki z moim poradnikiem. W sumie nie wiem po co, bo każdemu, znaczy na początku filmu pokazałem, wiadomo, komendę, którą można sobie wpisać i równie dobrze zebrać samemu te znajdźki, ale przewiduję, że są też takie osoby, co grają na konsoli, które nie mogą uruchomić tego. Więc takie osoby na przykład pewnie zbierają, oglądając mój film, także pozdrawiam te osoby. A my lecimy do kolejnej znajdźki, która znajduje się dosyć blisko, bo w lesie o numerze 39, w sumie teren się tak nazywa, ale jest to zwykły las. I tutaj mamy kolejną znajdźkę. O, proszę bardzo. I została nam jeszcze jedna znajdźka, która znajduje się, z tego co widzę, w rzece. Czekajcie, musimy tutaj się przetepać. Czy ona się znajduje w rzece? Właśnie? To jak ja mam... A nie, ona się tu pewnie znajduje, obstawiam. O. I gdzieś tutaj pewnie... O, tak. Jest. Proszę bardzo. Jeszcze nam tutaj przyszła, odblokowaliśmy osiągnięcie z tego co widzę, także bardzo fajnie. No i mamy zebrane tak naprawdę wszystkie znajdźki. Na moim koncie 275 tysięcy, także no sporo kasy mamy i tą kasę w kolejnym odcinku sobie wydamy. A na chwilę obecną bardzo dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Nie wiem tak szczerze, ile po cięciach wyszło minut, ale ile by nie wyszło, to dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że nie będzie negatywnych komentarzy odnośnie w jaki sposób to zbierałem, ale kolejny odcinek to już będzie odcinek, w którym normalnie sobie będziemy kontynuować rozgrywkę. Także trzymajcie się i cześć.